Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, która piosenka może zostać okrzyknięta najgorszą w historii muzyki rozrywkowej? Odpowiedź z pewnością was zaskoczy, to Agadoo zespołu Black Lace. Ta kontrowersyjna piosenka znalazła się w roku dwa tysiące trzecim na pierwszym miejscu prestiżowej listy najgorszych przebojów podle w brytyjskim wydaniu The Telegraph. Redaktorzy wskazali na jej banalny tekst oraz infantylną konstrukcję muzyczną, która wywołała wiele kontrowersji. Możemy się tylko dziwić, jak coś takiego zdobyło tak ogromną popularność. Wkrótce po tym, w końcówce dwa tysiące trzeciego roku, magazyn Q przeprowadził ankietę wśród dziennikarzy muzycznych, którzy jednogłośnie uznali ten utwór za najgorszą piosenkę wszechczasów. Pomimo surowej krytyki, Agadoo w latach osiemdziesiątych osiągnęła status jednego z najbardziej rozpoznawalnych hitów tamtej dekady. Jej prosty refren, który namawia do tańca, w połączeniu z charakterystyczną melodią sprawiał, że piosenka od razu wpadła w ucho, a słuchacze z różnych zakątków świata potrafili ją zanucić już po pierwszym przesłuchaniu. Zanim przejdziemy do dalszych informacji, wyzwanie dla Was, sprawdźcie swoją wiedzę w quizie. Jeśli zdobycie sto procent punktów, to tytuł mistrza jest wasz. A teraz wróćmy do historii zespołu Black Lace. Ta grupa nie zaczynała jako duet zajmujący się muzyką rozrywkową o humorystycznym charakterze. Fundując swoją karierę w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym w Leeds, zaczynała jako kwartet, który skupiał się na bardziej poważnej muzyce. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym zespół reprezentował Wielką Brytanię w konkursie piosenki Eurowizji z utworem Mary Ann, zajmując siódme miejsce. Dopiero po przekształceniu składu w duet i skierowaniu swoich działań na bardziej eksperymentalne, taneczne kompozycje, zaczęli przyciągać uwagę publiczności w klubach oraz na koncertach. Właśnie wtedy Agadoo stała się symbolem nowej estetyki muzycznej, przekształcając pierwotny utwór w coś dynamicznego i prostego. Warto zaznaczyć, że Agadoo nie była oryginalnym dziełem. Została oparta na francuskiej kompozycji Agadoo Dou Dou z lat siedemdziesiątych, stworzonej przez Michaela Telscha i Samuela Storeya. Zespół Black Lace z powodzeniem zaadaptował tę piosenkę, nadając jej bardziej energetyczną aranżację i uproszczony tekst, przez co idealnie wpasowała się na imprezy taneczne. Kluczowym elementem tej transformacji był rytm, który sprawił, że ludzie zaczęli się bawić i tańczyć. Mimo że pierwotna wersja piosenki zdobyła uznanie, to nowa aranżacja zespołu Black Lace stała się natychmiastowo rozpoznawalna, wyróżniając się lekkim, humorystycznym stylem na tle innych przebojów tamtej dekady. Chociaż Agadoo spotyka się z krytyką, jej komercyjny sukces był niewątpliwy, dotarła do drugiego miejsca na brytyjskiej liście singli U K Singles Chart. W swoim czasie piosenka ta stała się bardzo popularna w programach telewizyjnych oraz była często wykonywana na imprezach, zdobywając ogromną rzeszę fanów, w tym w Japonii. Jej kiczowaty charakter sprawił, że zyskała miano kultowej, a jednocześnie często dzisiaj przypominana jest jako przykład absurdów w muzyce. Choć wiele osób kwestionuje jej wartość artystyczną, Agadoo pozostaje jednym z klasyków lat osiemdziesiątych i ujmuje nam wciąż uśmiech na twarzy oraz nostalgiczne wspomnienia. I tak oto historia piosenki, mimo licznych przykrości, przetrwała próbę czasu, stając się nieodłącznym elementem popkultury.
Ciekawe, czy znajdą się kolejne utwory, które będą mogły konkurować z Agadoo w kategorii najgorszych przebojów.